W tym filmie pokażę Wam moją strategię, której używam dzisiaj na Rabbit Road, aby zoptymalizować moje szanse na wygraną. Wcześniej robiłem to samo na Chicken Road i to działało bardzo, bardzo, bardzo dobrze. W ten sposób zarobiłem całkiem sporo pieniędzy. Tylko wyjaśniam, ja w zasadzie to, co zawsze robiłem, to grałem na easy i stawiałem małe zakłady. Właściwie to, co robię, to nigdy nie idę bardzo daleko i za każdym razem wcześniej wypłacam. I właściwie tak, wygram mało, ale w rzeczywistości na dłuższą metę skończę z naprawdę niezłą sumą pieniędzy, choć to zajmuje czas. I właściwie to jest ta duża różnica między ludźmi, którzy przegrywają w tego typu grach, a tymi, którzy wygrywają. W rzeczywistości przegrani najczęściej to, co robią, to albo grają na wysokie stawki, albo grają na wysokim poziomie trudności, bo to znacznie zwiększa ich wygrane i już przy drugim razie można wygrać dwa razy tyle, ile się postawiło. Tylko że w rzeczywistości mamy tak duże szanse na przegraną robiąc to, że stracicie więcej pieniędzy niż cokolwiek innego. Więc tak naprawdę celem jest zawsze grać mało i to zajmie wam, no jeśli gracie trochę codziennie, codziennie, możecie wygrać kilka euro więcej, prawda? Możecie też spróbować postawić trochę więcej, żeby spróbować wygrać trochę więcej. Ale nawet to ja nie za bardzo lubię to robić. Wolę grać mało, bo uważam, że to jest o wiele mniej ryzykowne i właściwie za każdym razem, gdy to robię, no może tutaj można spróbować do czwartego, hop, to daje 50 centów. I możecie wygrywać 5-10 euro w ten sposób każdego dnia, podczas gdy ci, którzy przegrywają, to ci, którzy są zbyt chciwi, chcą za bardzo iść daleko, bo tak naprawdę mnożniki, ponieważ potem one tylko rosną. I wtedy na przykład to jest ogromne, są ludzie na przykład, wyobraźmy sobie, że dochodzą tutaj, pomyślą sobie, no tak nie, ale to szkoda, jednak mogę jeszcze zrobić jeden obrót więcej, gdzie mogę złapać jackpot, który jest trochę dalej i właśnie wtedy przegrywasz. Więc w zasadzie po prostu grajcie małymi kwotami i zobaczycie, że wygracie dużo więcej niż stracicie. A na dłuższą metę, ponieważ tego typu maszyna to redystrybuuje, no w zasadzie to jest gra hazardowa. Więc w grach hazardowych, jak wiecie, są zwycięzcy, są przegrani i tak naprawdę najczęściej przegrani to ci, którzy od razu chcą duże mnożniki lub na przykład którzy tam grają bardzo daleko i na przykład tam już wygrałem 1 euro, ja je biorę. Są ludzie, którzy poszliby dalej, więc oto moja wskazówka. Uważajcie jednak, bo krążą duże oszustwa i chciałem skorzystać z tego wideo, żeby wam o tym opowiedzieć. Większość czasu, gdy chodzi o gry hazardowe, kto mówi gra pieniężna, mówi duże oszustwo. Największe oszustwo, które istnieje i to było to samo oszustwo, które było na Chicken Road, to ludzie, którzy na przykład na TikToku, Instagramie czy Telegramach będą wam mówić, że znaleźli nową platformę, która daje niesamowity bonus, nie wiem co, i gdzie macie większe szanse na wygraną. Krótko mówiąc, wymyślają wam bajkę. Na tego rodzaju platformie w rzeczywistości, tak, będziecie mogli wygrać. Więc w rzeczywistości wasze saldo będzie ciągle rosnąć.
Ale w momencie, gdy będziecie chcieli wypłacić pieniądze, czyli odzyskać je na swoje konto bankowe, żeby, nie wiem, kupić iPhone'a, nie będziecie mogli, ponieważ platforma zablokuje was z jakiegoś powodu. Więc trzeba na to bardzo uważać. To, co wam radzę, to przetestowałem wiele platform, gram w Chicken Road od bardzo dawna, a teraz w Rabbit Road. A w opisie i w komentarzu umieszczę link albo do platformy, którą dobrze znam i z której wiem, że już odzyskałem swoje pieniądze, albo do kilku platform, w zależności od ostatnich platform, na których gram na Rabbit Road, i będę zmieniać link od czasu do czasu, jeśli będzie taka potrzeba. Dzięki temu macie pewność, że jesteście na platformie, która jest wiarygodna i naprawdę płaci. A drugie oszustwo, które jest bardzo znane, to takie, gdzie ludzie mówią wam na przykład, żebyście przyszli na ich Telegram, ponieważ używają oprogramowania, które pozwala im przewidzieć następny ruch. A tak naprawdę tego rodzaju oprogramowanie, które pozwala przewidzieć następny ruch, no to nie istnieje. W rzeczywistości wszystkie takie oprogramowania są super zabezpieczone. W końcu takie gry są super zabezpieczone. A więc oni wam powiedzą na przykład, idę naprzód i mogę wam powiedzieć, że na poziomie 2 zostaniecie złapani, więc zróbcie cash out wcześniej. Dlaczego oni to robią? Po pierwsze, ponieważ każą ci zainstalować coś, co potencjalnie jest wirusem. Więc oto wszystkie problemy, jakie to może powodować. A po drugie, ponieważ powiedzą ci, tak, ale to działa tylko na jednej platformie, to jest ta. W rzeczywistości oni sprowadzą was na te oszukańcze platformy, które właśnie pozwalają im zarabiać pieniądze. W rzeczywistości to są platformy, które to robią, które za to płacą. W ten sposób przyciągają graczy, którzy na końcu nie płacą. Więc uważajcie na te dwie wielkie oszustwa. Grajcie tak, jak wam mówię, szczerze, to jest najmniej ryzykowne. Korzystajcie z platform, które umieściłem w opisie i w komentarzu, a zobaczycie, że na dłuższą metę zarobicie pieniądze.